Pył pustkowia. Po wielogodzinnym, forsownym marszu wojska Lady Vashj i Kael'thasa dotarły na płaskowyż rozciągający się ponad burym, odpychającym pustkowiem.
Cóż to za opuszczone miejsce, Wasz.
Ten zniszczony świat to pustkowie. Wszystko, co pozostało z Drenoru, dawnej ojczyzny orkowej hordy.
Niesamowite. Pamiętam, jak Khadgar wiele lat temu powiódł tu siły przymierza. Niemal udało mu się ostatecznie zniszczyć orków. Ner'zhul otworzył wiele potężnych bram międzywymiarowych podczas próby ucieczki, ale udało mu się jedynie zmiażdżyć tę planetę.
Owszem, a teraz my musimy odszukać mego pana w ruinach tego martwego świata.
Illidan. Ale czemu tutaj? Cóż może go interesować na tym ponurym odludziu?
Tego nie wiem, ale i tak musimy go jak najszybciej odnaleźć.
Słusznie. Sam go chętnie ponownie spotkam. A jeśli zdoła zaspokoić głód magii, jaki odczuwają moi pobratymcy, to z chęcią zaciągnę się na jego służbę.
Rozdział czwarty. Poszukiwania Illidana. Trzy dni upłynęły Vashj i Kael'thasowi na bezowocnych poszukiwaniach. Powoli godzą oni się z faktem, że zagubili się w dziczy piekielnego półwyspu.
To potworne miejsce. Maszerujemy od trzech dni i nie widzieliśmy jeszcze żadnego znaku życia. A mimo to cały czas mam wrażenie, że nie jesteśmy tu sami.
Nie jesteśmy. Wyczułam to przy zmianie wiatru. Nocne elfy! Cóż one mogą tu robić?
Strażniczka imieniem Maiev poprzysięgła za wszelką cenę schwytać Illidana. Musiała przyprowadzić tu za nim swych wojowników. Tam Illidan spoczywa w tej klatce okuty łańcuchami. Nocne elfy muszą go wieść do swej fortecy.
Trzeba go więc natychmiast ratować.
No dobra, zabieramy w takim razie naszych dwóch bohaterów. Na atak?
Bardzo dobrze.
Nie, za sekundkę. Dlaczego? Ponieważ o, niestety nie możemy nimi sterować. Nie możemy sterować nikim w naszej armii, w naszej bazie, w armii wroga, w bazie wroga. Niestety.
A szkoda, bo Maiev kontroluje klatkę. No ale cóż. Tutaj chodzi o to, że ta klatka powoli sobie jedzie, my możemy ją przejąć i wtedy będzie powoli sobie jechała do nas. A Maiev będzie próbowała ją odbić oczywiście. A cały czas przychodzą nowe mopki, nowe fale. Więc cóż. To jakoś się nazywało. To być może nawet w MOBA jest jakiś tryb, nie wiem. Ja się tam nie wyznaję na takich cudach.
Czuję się nieswojo.
Ale może kiedyś?
Zrobię, co w mojej mocy.
Tak czy siak, możemy jeszcze nabyć coś w sklepie. I ja tutaj proponuję kupić kulę ognia.
Wkrótce musimy ruszać. Na co czekamy?
Czasu jest mało, śmiertelny.
Za... Czyżby... Zaraz, czy K L nie strzela przypadkiem tylko w tych na ziemi?
Wkrótce musimy ruszać.
Nie wiem. Ale wywalę coś. Znaki leczenia? Dam tobie.
Czy już czas?
Wisior energii. Szpony ataku, kamień many. Pierścień doskonałości. Wszystko fajne. Kurczę. Wszystko fajne.
Na co czekamy?
Nie mam czego wywalić za bardzo. Szpony ataku plus trzy. To daje pięć obrażeń.
Wkrótce musimy ruszać.
No to dobra, niech będzie. W takim razie kupuję tu kulę ognia.
Czuję się nieswojo.
Okej, atakujemy. Przy czym ja chyba sobie skoczę tutaj. Od razu? Może od razu? A, tutaj. Tu są sklepiki. Nawet jeden. I jest jeszcze fontanna w... Aquavita. Woda życia. Dobra. Mamy tutaj kumulację, więc dobrze, musimy atakować teraz. Niestety problem będzie taki, że jak ich przydusimy przy ich bazie, to nowi ludzie od nas będą mieli długą drogę do nich, a tamci będą mieli krótką. Więc to jest niestety problem.
Bardzo dobrze.
Tak czy siak, rozwalimy wszystkich.
Tak się stało.
Tego odeślemy, tutaj wyślemy jeszcze prąd. Panowie prądem, tak. Okej. Ktoś dostał level. K L. Będzie miał Feniksa. Feniks się odradza, jak tylko zginie.
Na co czekamy?
Ale jak zabiją jajo, z którego się on odradza, to niestety już się nie odradza. Trzeba jeszcze raz rzucić czar.
Z przyjemnością.
Ja tutaj sobie odeślę jednego. Pięknie. Co dalej? Strzały mrozu? Może? Tak, dziesięć obrażeń dla każdego. Tutaj jeszcze odeślę kogoś. Maiev odeślę.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. <laughs> Oj tak. A Feniks ma też to do siebie, że cały czas dostaje sam z siebie obrażenia. Po prostu się spala.
Zbyt intensywny ogień. Cóż, w nowej wersji może będzie lepiej. Dobra, Maiev zginęła, możemy teraz ode- odebrać kontrolę. Tutaj, tutaj. W sumie to nie musimy wszystkim lecieć, wystarczy, że na przykład Lady Vashj, która jest najbliżej, tutaj skoczy. I już będzie klatka nasza. O, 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 właśnie i teraz znikać za naszych ludzi. Dobra.
Illidan jest nieprzytomny, a my nie mamy czasu na próbę otwierania tego magicznego zamka.
Teraz musimy pomagać naszym, żeby jak najbardziej cisnąć. Niech sobie ta klatunia już w naszą stronę jedzie. My musimy pomagać teraz bardzo intensywnie. Bo jak niestety przeważą szale, co się pewnie stanie prędzej czy później, to będzie słabo.
Tak się stało.
Ale cóż, na razie wygląda to naprawdę nieźle. Mm, naprawdę nieźle to wygląda. Zaczynamy rozwalać im bazę. Uh, tego się nie spodziewałem. Dobra, teraz tego też schować. Z tego wyssać manę. Tutaj prądem. Prądem z przyjemnością.
Wyczuwam coś.
Jeszcze wasz weźmie sobie strzały mrozu lepsze. Później lepsze rzeczy. Jak będzie czas je poodwiedzać, popatrzeć na nie. Dobra, tutaj robię kocioł. Jeszcze kogoś odesłać? Maiev jak się pojawi. A, i tego wielkoluda oczywiście. Dobra, jeszcze prądem. I manę powysysać. Pięknie. No, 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 już całkiem, całkiem idzie. Eee, nie jest źle.
Doskonale.
Tego tutaj odesłać, tutaj zrobić kocioł. Tutaj prądem. Pięknie. Eee, to rzucę tutaj też znaki leczenia. Będzie miejsce na coś innego. Dobra, ja znikam stąd. Może powysysam jeszcze manę. Tutaj oczywiście prądem. I muszę odesłać jednego.
Jej mocy.
Nawet i jeszcze drugiego. Nie da się dwóch naraz? Jak to?
Krwawe elfy i nagi. Wasz bękarci pomiot to obraza każdego ideału nocnych elfów.
Oj, oj, oj. <laughs> Wróćmy się. Ups. <laughs> Nie ma kim.
Jestem gotowa.
Dobra, dobra, dobra. Szpon ataku. A.
Czekam. Czekam.
K L-u weź sobie.
Mój lud musi zostać pomszczony.
Nie musimy być przy tej klatce, jak widać. Ona sobie jedzie. Nie możemy dać im przechylić szali na swoją stronę, niestety. No cóż.
Z tym już będzie kiepsko. Pójdziemy razem z tymi.
Tak się stanie.
Level.
Zrobię co w mojej mocy.
Idźcie za nimi. Wygnanie na dłużej, tak się zdaje. Lady Vashj przydałoby się jeszcze trochę zlevelować. Bo czemu nie? Spowalnia szybkość ruchu. Na piętnaście sekund.
Cholera, straciliśmy klatkę!
Mamy jeszcze dość czasu, żeby zdążyć ją odzyskać, zanim nocne elfy dotrą do bezpiecznego miejsca. Musimy się jednak pośpieszyć.
Dobra. Okej. Już tu kumulujemy wojska. Jest spoko. Musimy teraz zabić Maiev. Maiev, Maiev, Maiev! Jak Maiev nie żyje, to możemy odbijać klatkę. Wow, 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 wow! Tylko nie za bardzo właśnie w tłum. Zbyt wielki tłum.
Bardzo dobrze.
To problem.
Męczą mnie te gierki. Illidan będzie mój!
Nie tak szybko.
Tak się stanie.
Ups, ups, ups. Uhu.
Skoro Wypalicie ogień!
Nie, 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 nie.
Zrobię co w mojej mocy.
Dawaj, dawaj, znikaj i jeszcze wyssę z ciebie manę. Dobra. Puszczę teraz Lady Vashj.
Nie można sobie ze mnie żartować.
Ups, tutaj już jest ktoś. Skacz do... Tak, tak, byle jak.
Wkrótce musimy ruszać.
Ups. Tutaj tego odesłać.
Bardzo dobrze. Wyczuwam coś nieuchwytnego.
Lady.
Czasu jest mało, śmiertelniku.
Dawaj, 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 szybko. Póki Maiev nie ma, to możemy odbić na chwilę. Dawaj, dawaj, dawaj! <laughs> Już. <laughs>
Imię Azshary.
Tutaj, tutaj, tutaj. Może nie przyjdą. Fontanna mocy.
Udało się nam uratować Illidana, ale musimy go jeszcze zabrać w bezpieczne miejsce. Na co czekamy?
O, idziemy za atakiem większym.
Jestem gotowa.
Dobrze. I nasza klatka. Okej. Nie jest źle. Aczkolwiek przydałoby się właśnie skoczyć tutaj K L-em.
Wkrótce musimy ruszać. Zrobię co w mojej mocy.
Spróbuj się przebić. Uda się, czy się nie uda?
Nie stoi.
Może powoli. Ej, dobrze idzie. I klatka tutaj jest. Zaraz będzie jeszcze bliżej.
Mój lud musi zostać pomszczony.
Chodź tu, K L-u, ulecz się. Jeszcze tu jest sklepik. Fajny, fajny sklepik. Polecam. Tak, chodź tu.
Wkrótce musimy ruszać.
K L, chodź, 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 chodź.
Bardzo dobrze.
Tutaj zostaw na przykład amulet witalności
Doskonale.
i weź sobie maskę Sobi. Zwiększa regenerację many o pięćdziesiąt procent. Nice.
Na co czekamy?
Dobra.
Z przyjemnością.
I jeszcze Lady Vashj pewnie się przyda. No pewnie, że się przyda.
Działania.
Czuję się nieswojo.
Tutaj rzucę coś. Nie wiem co. Co się da. O, kocioł. Dobrze. Lady, chodź tu.
Nasza wola stanie się ciałem.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. I teraz wyrzucaj wisior energii. Wisior energii. Wisior energii. A, maski sobie jeszcze tutaj nie ma.
Na twój rozkaz.
Zaraz będzie. Okej, walnij czymś fajnym. Tu jeszcze... O!
Bardzo dobrze.
I coś takiego? Znikaj. Zaraz będzie jeszcze... Kolejne. Dobra. Prądem, tarcza many, może tornado. O, tornado! O, rzucaj tu.
Imię Aszary.
<laughs> Niektórych wyrzuca w powietrze, niszczy budynki i co jeszcze? Zmniejsza szybkość ruchu.
Jest.
<laughs> O, no to nie działa, ale na to działa. Spoko. Dobra, prądem.
Na twój rozkaz.
Wysysać manę.
No.
I jeszcze.
Bardzo dobrze.
E, zbliża się. Ej, atakuj!
Tak jest.
Bączku ty mój. O. Gdzie jest Gil? Feniks.
Śmierć poplecznikom zdrajcy!
Doskonale.
<laughs> Śmierć doskonale.
Z przyjemnością.
Z przyjemnością.
Mogę się doczekać działania.
Prądem. Diablica.
Na co czekamy? Wyczuwam coś.
Okej, K L tutaj się regeneruje. Jak tam? Maska sobie już jest. Właśnie teraz doszła.
Tak się stanie.
Pięknie. K L-u odeślij tego. Ty tutaj, lady, chodź.
Nie można sobie ze mnie żartować.
Wkrótce musimy ruszać.
Dobra. Odesłać tego. Tutaj przyzwać ogień. Jest gorzej. Musimy w ogóle wrócić.
Z przyjemnością.
Jest mały śmiertelniku.
Hmm.
Imię Aszary.
Wyrzucaj to. Ups. Lady, chodź tutaj szybko. To może zgiń.
Na twój rozkaz.
O właśnie, powstrzymaj ich atak. <laughs> Dawaj, dawaj w nią.
Imię Aszary.
Cóż. No, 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 no.
Wkrótce musimy ruszać. Czuję się nieswojo.
Jestem gotowa.
Pięknie.
Ups, musimy lecieć z atakiem razem. To może tutaj się pojawimy?
Z przyjemnością.
Poczekajmy. Tu jest atak. Jakiś. Słaby, no ale jest. Dobra.
Na co czekamy?
Na wroga.
Tak się stało.
Więc tak. Prądem oczywiście. Tornado. <laughs> W sam środek. Dawaj, dawaj, dawaj.
Śmierć poplecznikom zdrajcy!
Znikaj. Trzeba ją zabić jak najszybciej.
Andoana, Weltalas! Z przyjemnością.
No dobra, nie pomagam. Bo Maiev może odbić skrzynkę. I nikt inny, więc jak zabijemy Maiev, to nie zna...
Jestem gotowa.
to nieważne, że atakują nas.
Nasza wola staje się ciałem.
Lady, atakuj.
Imię Azshari.
Prądem, prądem, prądem. Ale już jest blisko. Już jest blisko.
Świetnie. W imię Azshari. Męczą mnie te gierki.
Tak.
Illidan będzie mój!
O, leci atak, dobrze.
Nie można sobie ze mnie żartować.
Cudownie. Maiev zginęła? Nie. Jest jeszcze tutaj.
Jestem gotowa.
O!
Się nieswojo.
Oby teraz nie odbiła.
Andoana, Weltalas!
Ha, ha, nie udało się! Ha, ha, dobrze. Czyli nam się udało.
Lady, twoja odsiecz przybyła w samą porę. Myśl o kolejnych mileniach w więzieniu Maiev nie należała do najprzyjemniejszych.
Nie mogliśmy cię opuścić, panie, ale to im zawdzięczasz swą wolność.
A kimże oni są? Ten młody elf wygląda znajomo, ale...
Sami nazywają się krwawymi elfami, panie. To ostatni śmiertelni potomkowie szlachetnie urodzonych, którzy niegdyś ci służyli. To książę Kael'thas wraz ze swymi pobratymcami przybywa skorzystać z twej mądrości i poddać się twojej woli.
Illidan jest nasz! Czas w takim razie na kolejną porcję opowieści o wysokich elfach. Ostatnio skończyłem na uwięzieniu Illidana po utworzeniu przez niego kopii Studni Wieczności. Smoki przekształciły ją w drzewo świata, Nordrassil, a używanie magii zostało zakazane przez Malfuriona. Życie zgodnie z prawami natury nie podobało się Dath'Remarowi i reszcie wysoko urodzonych. Podobnie jak kiedyś Illidan, teraz i oni zaczęli dążyć do utworzenia Studni Wieczności i przywrócenia dawnej chwały elfom. Przywódca Quel'Dorei zaczął otwarcie występować przeciw druidom i publicznie drwić z ich nauk. Malfurion ostrzegł Dath'Remara, przypominając mu, że od czasu Wielkiego Rozłamu praktykowanie magii zostało zabronione, a każdy, kto złamie zakaz, zostanie skazany na śmierć. Doprowadziło to do wybuchu powstania wysoko urodzonych, którzy zdecydowali się wymusić siłą prawo do używania magii. Łącząc swoje moce, poplecznicy Dath'Remara sprowadzili na Ashenvale potężną magiczną zawieruchę. Druidzi zdołali na szczęście opanować szalejące żywioły i wziąć w niewolę elfich magów. Pokojowa natura i dobre serce Malfuriona sprzeciwiały się wymierzeniu kary na tak dużej liczbie wysoko urodzonych. Dlatego też zdecydował się wymienić wyrok śmierci na wieczne wygnanie z Kalimdoru, za morze i wielki wir Maelstrom. Quel'Dorei zbudowali ogromne łodzie, które zabrały ich w nieznane. Nie wiedzieli, czy reszta świata ocalała po rozbiciu, ale prowadziło ich szczere przekonanie i marzenie, że w końcu trafią do krainy, w której będą mogli korzystać bez ograniczeń z mocy tajemnej. Nikt z Kaldorei nie zauważył, że Dath'Remar zdołał wykraść przed odejściem jedną z fiolek, należących kiedyś do Illidana i zawierających wodę ze studni wieczności.